Dobry wieczór, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, nie było mnie jeden dzień i po powrocie do domu na wieś, co się okazało? No oczywiście, zamarzła mi woda. Co prawda tylko w jednym kranie, ale zawsze po jednym dniu tu musiał być jakiś szalony mróz. Na pewno jest tutaj zawsze zimniej niż w Trójmieście, ale to dopiero początek zimy, a u mnie już takie cuda. Chciałam też powiedzieć, że wróciłam z kotami małymi, z imbirem i z cynamonem, który ma amputowane oczko. Kotki nie mogły zostać u koleżanki mojej córki, ponieważ okazało się, że jej chłopak ma alergię na koty. A zatem kociaki wróciły. Moja alergia też już się uaktywniła. Od godziny mam spierzchnięte usta, które mnie dodatkowo pieką. No ale okej. Dominika wyposażyła koty w tyle precjozów, kocich zabawek, kojec, drapak, po prostu szaleństwo. I one teraz właśnie podczas gdy ja nagrywam, szaleją na dole. Słyszę tylko odgłosy zabawy. Moi drodzy, może ktoś chciałby przygarnąć takie półroczne dwa małe kotki. To są bracia bardzo ze sobą związani. Byłoby cudownie, gdyby znalazły jeden dom. Naprawdę są urocze. A cynamon, który nie ma jednego oka, radzi sobie fantastycznie, jakby był zdrowym kotem. Dajcie znać, gdybyście mieli obok siebie kogoś, kto chciałby takie kociaki. A teraz życzę Wam miłego wieczoru i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.